Uff, jedziemy dalej z tematami. Kolejne takie, szczęść Boże, mafie, służby, loże. Kolejne nudne, po, po, jak to się mówi, przemyślenie, bo tutaj jest powrót do antyszczepionkowców i szczepionkowców. Przypominam, że mówienie o szczepionkach albo o szprycach akula, akurat jest na ten, na, na YouTube niebezpieczne, bo zaraz przy covidozo korupcji, kiedy żeście tak zwanym wirusem cwelobrytą częstowali cały glob i całą ludzkość i robiliście tak zwany lockdown, to w tym czasie wzrosła ilość samobójstw wśród dzieci i o tego dalej nie chcę mówić żadne, żadna tak zwana wasza izba pierdolonych pseudolekarzy. No i wlazłem na tego e-maila i zrobiłem im ta Izba Śląskiego Lekarska przeciek o masonerii, chemistral z defraudacji i pewnych raportach N I K u, czyli Najwyższej Izbie Kontroli. I niech z tym wypierdalają teraz do sądu i do prokuratury. Zobaczymy, co, co sąd i prokuratura wymyśli. Ale mi chodzi o, o liczby, bo co jakiś czas ten temat będzie wracał. No i tutaj kompletnie, no, kompletnie pojebani dziennikarze tak kwiczą. O kurwa, dziesięć tysięcy więcej osób zachorowało, bo osiemdziesiąt tysięcy mniej się zaszczepiło. No czyli tylko dziesięć procent. Czyli wasza szprycologia to jest ledwo pięć albo dziesięć procent pseudo skuteczności. Ja się was pytam na proski, no taki chłopski rozum, bo ja nie jestem ani lekarzem, ani biologiem, ani wirusologiem, ale ja mam takie jedno pytanie z matematycznego punktu widzenia. Jaki wirus zniknął z tego świata lub jaka choroba znikła z tego świata w stu procentach za pomocą tak zwanej szprycy? Albo jaki wirus? No, z tego co mi wiadomo, żaden. Jest geneza historii takiego tak zwanego wirusa eboli, że gdzieś tam Francuzi maczali palce z bronią biologiczną, chemiczną i w Afryce pojawił się taki specyficzny wirus Ebola. Pojawił się, wytłukł trochę ludzi i znikł. I żaden, naprawdę żaden lekarz, ani żaden polityk się nie zająknął na ten temat, że w Afryce pojawił się wirus Ebola, wytłukł trochę ludzi i znikł.
Może mi izba ta lekarska ze Śląska wytłumaczyć, dlaczego akurat tym się nikt nie przejmował? Bo śmiertelność ta była prawie dziewięćdziesiąt procent. Ten wirus był tak śmierciobójczy, że no naprawdę, no, większość ludzi, która zachow- których dopadł ten wirusik, no zginęła, szybko zmarła, trzy cztery tygodnie jej śmierci. No ale nagle wirus znikł. I z tego co mi wiadomo, znikł bez żadnej szprycy. Nie, nie używano żadnych tam szczepionek, znikł zupełnie z innych przyczyn. Już ciekawszą metodę znaleźli po prostu, medyczną, do ratowania tych ludzi zarażonych y, tym wirusem Ebola i nie było tam szpryc. No i akurat o tym ani kurwa słowa w telewizji, w świecie polityków, no bo oczywiście korporacje farmaceutyczne na tym nie zarobią, nie? Gdzie pieniądze są za las. Ja nie mogę za wiele mówić o szprycach, co, w co ja wierzę, w co ja nie wierzę, bo ja nie jestem po pierwsze medykiem ani lekarzem, ale mnie interesują liczby, bo tak mnie wychował mój nauczyciel matematyki, że ludzie mogą kłamać, szatan może kłamać, religie mogą kłamać, jest sporo zła na tym świecie, ale liczby nie kłamią. No i faktycznie, jak się patrzy na pewne cyfry i pewne liczby, matematyka nie kłamie, matematyka jest matematyką. Niech mi ci lekarze z tego, z tej zjebanej śląskiej w sądzie odpowiedzą. Ja bym chciał, żeby jakiś sąd wreszcie, żeby jakikolwiek prokurator w Polsce albo jakikolwiek sędzia, chociaż jeden sędzia albo jeden prokurator, ale publicznie w telewizji polskiej odniósł się do raportu N I K u, czyli Najwyższej Izby Kontroli, Kontroli, że pewna firma farmaceutyczna za pomocą, brzydko powiedziawszy, popierdolonych ministrów, psychopatów, na usługach bliżej nieznanych lekarzy przejebali dwa przecinek cztery miliarda złotych na lewe szpryce, które poszły do utylizacji. Może mi jakiś sędzia lub jakiś dziennikarz lub jakiś prokurator albo jakiś minister wytłumaczyć, gdzie są kurwa te pieniądze. dwa przecinek cztery miliarda złotych, które, brzydko powiedziawszy, poszły w błoto. A część tych tak zwanych szpryc poszło do utylizacji, czyli je spalono. Prawdopodobnie spalili te szpryce albo wylali do jakiegoś kanału.
Hmm? Jakoś nie widzę, żeby jakiś lekarz kurwa tutaj z izby kurwa z lekarskiej śląskiej o tym kurwa nie wie. To ja to wiem, ja nie jestem medykiem, ja nie jestem lekarzem. Z zawodu jestem technik informatyk, ale w zawodzie nigdy nie pracowałem, ale ten jeden raport N I K u, czyli Najwyższej Izby Kontroli, zamyka mordy wszystkim. Pytam się, gdzie są kurwa te pieniądze? Czy mi jakiś sędzia wreszcie? Byle jaki sędzia? Jakikolwiek adwokat, czy jakikolwiek sędzia, czy jakikolwiek prokurator, albo chociaż ktoś z policji, albo ktoś z wojska, albo ktoś z A B W. Niech mi ktokolwiek wytłumaczy z rządu, jakiś urzędnik państwowy, czyli taki, który jest, który ma jakąś moc sprawczą w tym kraju, jakąkolwiek władzę, odpowiedzieć na w miarę proste i logiczne. Gdzie jest te jebane dwa przecinek cztery miliarda złotych, które przepierdolono na lewe szpryce? Które przez dwa lata tak skurwysyny reklamowaliście, że to jest kurwa cud technologii i że uratuje to całą ludzkość. Coś mi się kurwa nie wydaje. Mi się wydaje, że po prostu łżecie. Ktoś tu kurwa kłamie. No i odeślę ten przeciek tu z powrotem do tej waszej zjebanej izby kurwa lekarzy na e-maila. Proszę sekretariat kurwa popierdolonych lekarzy ze Śląska. Niech teraz z tym nagraniem wypierdalają w podskokach do sądu w Gliwicach lub do prokuratury w Gliwicach, bo ja na to kurwa czekam trzy lata i prawdopodobnie nigdy się nie doczekam. Niech się odniesie ten zjebany lekarz, ta popierdolona izba pseudolekarska do tego raportu N I K u, czyli Najwyższej Izby Kontroli, a dokładnie tylko do jednego z tych odnośników. Jeden tylko odnośnik mnie najbardziej interesuje. dwa przecinek cztery miliarda złotych. Gdzie są te pieniądze? Bo w tej chwili gliniarze zbliżają się na strajk, bo kwiczą, że pieniążków nie mają na szkolenia. Cała polska policja kwiczy, że pieniążków nie mamy, nie ma pieniędzy na szkolenia, nie ma pieniędzy na wypłaty, nie ma pieniążków, kurwa, na policję nie ma pieniążków i idzie kolejny strajk.
Ale policja też nie potrafi wyjaśnić, gdzie jest dwa przecinek cztery miliarda złotych, które przejebaliście na lewe szpryce, które poszły do utylizacji. Prawdopodobnie to jest jedyna szpryca przez ostatnie trzydzieści lat, która formalnie poszła oficjalnie do utylizacji. Czyli ją spalili. No, oficjalnie dlatego, że ten, że się termin, że się data nie zgadza, ale my hakerzy wiemy doskonale, dlaczego poszło do utylizacji. Tylko się pytamy, dlaczego wasi popierdoleni lekarze z Izby Śląskiej, kurwa, tego nie wiedzą, bo to są, kurwa, lekarze, medycy, oni, kurwa, sześć lat studiowali. Sześć lat, kurwa, medycyny studiowali. Cztery lata, kurwa, praktyki, kurwa, tak tam cierpią, walczą, ciężko pracują, żeby kogoś, kurwa, uzdrowić i do zdrowia wrócić, ale nie potrafią powiedzieć, gdzie jest jebane dwa miliardy złotych, które poszło w pieniążki w błoto na utylizację lewej szprycy. Szprycy! Którą tak strasznie reklamowali, no ale yy, po pewnych przeciekach no wyszło, kurwa, niewygodne informacje na temat tej waszej lewej szprycy. Oczywiście nie mogę mówić całej prawdy na YouTube, bo mi zaraz YouTube scenzuruje cały film. A więc się pytam w drugą stronę. Raport masakryczny. Od Smoleńska, od afery Smoleńsk, afera F O Z, afera Amber Gold i parę innych afer do dziś niewyjaśnionych. I ten wasz Tupolew, wiecznie kurwa u rosyjskich, jak to się mówi, u Rosjan. Jak się pan Jarek wypierdolił ze swoją świtą, kurwa, to to jest dziwne, że ten Tupolew w Rosji został. Bo jak się Holendrzy wyjebali w Białorusi, to Białoruś nie miała problemu, kurwa, oddać wrakom Holendrom. No? Kryminalne, kryminalne. To są takie pytania kryminalne, ale ja chciałbym, bo, bo sędziowie teraz są, kurwa, lekarze teraz do sądu, kurwa, chcą pozywać y, ludzi ze Stop N O P. No to ja też chcę być pozwany do sądu, ale kurwa z tym raportem N I K u, czyli Najwyższej Izby Kontroli, gdzie wszyscy urzędnicy, kurwa, kwiczą i nie wiedzą, co odpowiedzieć. Wszyscy urzędnicy, policja, sądy, prokuratorzy, politycy, dziennikarze z telewizji Wstajesz i Łżesz, nie potrafią, kurwa, odpowiedzieć na to pytanie, na, na które ja znam odpowiedź już od trzech lat. Już wiedziałem trzy lata temu, gdzie te pieniądze polecą. Ale oni, kurwa, dalej nie wiedzą. Zwłaszcza lekarze wasi pierdoleni. Jeszcze raz powtarzam. Gdzie są te pieniądze? dwa przecinek cztery miliarda złotych defraudacji.
Które y, wasze szpryce oficjalnie zutylizowano, czyli spalono. No, jak ja bym miał dwa miliardy złotych w kieszeni, to na pewno bym po sądach nie latał, ani nie, nie po prokuraturze, bo szkoda tam czasu zawracać im dupy. Ale jak ja, bym, jak ja bym miał dwa miliardy złotych w kieszeni, to bym szkołę jakąś otworzył może. No nie medyczną, wolałbym wojskową. Może bym kupił jak, jakąś, nie wiem, ziemię i zaczął siać jakieś nasiona. Może bym kawałek lasu zalesił jakiś ugór. Za dwa miliardy złotych to mógłbym nawet kurwa kilka tam zbudować w Polsce, żeby było mniej powodzi. Za takie pieniądze, za dwa miliardy złotych, to gdybym ja jako Nikodem miał dwa miliardy złotych w kieszeni, to ja bym kurwa naprawdę coś dobrego zrobił dla, dla państwa polskiego. Albo bym jakąś szkołę wybudował od zera, albo bym studentom kurwa dojazdy załatwił za darmo, albo bym, nie wiem, maturzystom pomógł zdać maturę, jakiś program maturalny bym zbudował za takie pieniądze. Albo bym kupił kurwa wojsku chociażby kilka samolotów, bo tak strasznie kwiczą, że kurwa czołgów nie mają, że sprzętu nie mają. Bo wojsko to studnia bez dnia. No ale za dwa miliardy złotych to ja bym, jak gdybym ja miał takie pieniądze w kieszeni, to na pewno bym nie wpierdalał w lewe szpryce od jakiejś dziwnej, kurwa, niesprawdzonej korporacji. Może mi jakiś lekarz, albo jakiś prokurator, albo jakiś sędzia wytłumaczyć, o co tu kurwa chodzi, dlaczego jest taka zmowa milczenia, gdzie te pieniądze kurwa są za las, kto dał kurwa zgodę na kupywanie tego gówna i na czyje polecenie. No, może tym się kurwa zajmą wasi popierdoleni lekarze, którzy nie widzą, że się kolejna fala strajków zbliża w Polsce. Jak nie w tym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, no to w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, wierzcie mi kurwa, <laughs> już się ten... Związki zawodowe, już chyba raczej nie tylko policja, ale parę innych grup już się zastanawia, jak tu kurwa strajk zrobić, bo się parę rzeczy kurwa, pieniążki się nie zgadzają, czyli gdzie pieniądze są kurwa za las. Ale skoro tak kurwa dziennikarze kwiczą, tak się kurwa martwią o nasze zdrowie biednych ludzi, że coraz więcej ludzi choruje, a będzie kurwa chorować jeszcze więcej, boście kurwa zniszczyli tymi lewymi szprecami ogólnie system immunologiczny wielu ludzi. O tym skurwysyny nie chcecie mówić, że jest chemistrol, że jest pięć G, że jest elektrosmog, że jest żarcie zatrute, że jest glifosat. Nie no kurwa. Ja widzę takie rzeczy kurwa codziennie.
Ale pierdoleni lekarze nie widzą. Bo są pierdolonymi lekarzami, kurwa. Bo jakby było ludzi więcej zdrowych, to by pieniążków, kurwa, nie było dla nich. Ja, ja myślę, kurwa, żeby, żeby ci popierdoleni lekarze z tej tak zwanej Izby Śląskiej raz jeszcze wypierdalali do Google, do, do przeglądarki Google, weszli na oficjalną stronę dwóch instytucji, czyli N I K, czyli Najwyższa Izba Kontroli, a potem Urząd Ochrony Konsumenta, zanalizowali, kurwa, przynajmniej dziesięć ostatnich wpisów, albo dwadzieścia z ostatniego miesiąca, a potem wzięli sobie młotek albo jakąś pożyteczną książkę o kryminologii i pierdolnęli się w ich puste, kurwa, pseudolekarskie, puste, kurwa, łby z niedojebaniem mózgowym. To wtedy, kurwa, wszystkim będzie lżej w Polsce. Jak ci popierdoleni lekarze przestaną być taką bandą, kurwa, załganych kłamczuchów. Jebana medyczna mafia. I tyle w temacie. I ja wam mówię, żadna, kurwa, cenzura na YouTube, czy żadna cenzura w telewizji, czy kurwa, no tego nie zmienicie, bo to jest, kurwa, nielogiczne, co wy wyprawiacie. To jest po prostu sprzeczne z, elementarn- z elementarną, kurwa, uczciwością po prostu, no. Z podstawową uczciwością. Jeszcze raz powtarzam, bo film już se skopiowałem tego raportu N I K u w zeszłym roku kalendarzowym, mam go na pulpicie, ale wasi zjebani lekarze dalej, kurwa, nie wiedzą, kurwa, co to jest w ogóle za instytucja. A oni, kurwa, sześć lat, kurwa, w medycynie byli. Medycyną się, kurwa, zasłajają, że ja, kurwa, się uczył, ja jestem medyczny, bo ja, kurwa, jestem naukowy i medyczny, no. Bomba atomowa też była, kurwa, naukowa. A proch, kurwa, w spluwach też jest naukowy. Tylko ja się pytam, gdzie jest dwa przecinek cztery miliarda złotych? Gdzie są te pieniądze? Bo do dziś żadna instytucja, ani sądy, ani prokuratory, ani dziennikarze nie potrafią odpowiedzieć na takie, kurwa, w miarę banalne pytanie. Gdzie jest dwa przecinek cztery miliarda złotych? Kto je zajebał, kto je ukradł? I dlaczego te lewe szpryce poszły do utylizacji? No my, hakerzy, wiemy, znamy tą odpowiedź już od, od trzech lat. Wiedzieliśmy, jak to się skończy, ale nie pierdoleni lekarze, bo oni, kurwa, nie umieją kalkulatorów obliczać. To są, kurwa, ludzie, kurwa, z niedojebaniem mózgowym. Nie umieją Google obsługiwać, kalkulatorów, kurwa, informacji, nie umieją, kurwa, czytać, słuchać, myśleć. Nie wiem, kto ich, kurwa, przekupił, może ktoś im mózgi napierdolił.
A może wreszcie popierdoleni lekarze by wymyślili nową, super kosmiczną, zjebaną w kosmos, kurwa, wszechświat szczepionkę z podtytułem Szczepionka na korupcję. Kto się zaszczepi tą szczepionką, ten nigdy nie będzie skorumpowanym skurwysynem. No kiedy y, medycyna wymyśli szczepionkę, kurwa, na korupcję? To bym cały Sejm na dzień dobry, kurwa. Wszystkich, kurwa, osłów na Sejm bym szczepionką na korupcję, to bym chętnie, kurwa, cały Sejm i Senat na dzień dobry bym wyszczepił wszystkich. I dziennikarzy z Telewizji Polskiej oczywiście. Też na dzień dobry. To się pytam, kiedy lekarze wymyślą szczepionkę, kurwa, na korupcję? Antykurwa, antykorupcyjną antyszczepionkę. No dlaczego, kurwa, do tej pory pierdolona medycyna nie wymyśliła szczepionki, kurwa, na korupcję? Sprzedałoby się, kurwa. Zwłaszcza, kurwa, Polakom i dziennikarzom, kurwa, z Telewizji Polskiej. Wymyślcie, kurwa, wreszcie pierdoleni medycy szczepionkę, kurwa, na korupcję. I zaszczepcie se, kurwa, najpierw wasze pierdolone puste łby, a potem, kurwa, idźcie do sądu z tym, do prokuratury. Bo, kurwa, w chuj ludzi na to czeka, ale się chyba nie doczeka. Zakłamane, kurwa, świnie. Pierdolone gnoje. Jebane gnoje.